Siemano. Słuchajcie, ktoś ostatnio spytał mnie w, w komentarzu pod filmem, gdzie kładłem tą deskę tutaj na tarasie, jak ta deska wygląda teraz, czyli po roku, dwóch latach od montażu, po roku chyba. Yy, możecie sprawdzić, kiedy film wyszedł. Tutaj będzie gdzieś odnośnik. <clears throat> Yy, jak ona wygląda, czy się nie połódkowała i tak dalej, bo podobno yy, w ten system niewidocznego montażu się łódkuje. Będzie to najlepiej widać przy e, rolecie. No, deski są raczej proste, nie są wyłódkowane. Jedyne, co mógłbym powiedzieć, e, porozsychały się bardzo. E, robiłem tutaj na szczeliny trzy milimetrowe, na dystanse trzy milimetry. Śmiało można by było robić na milimetr, e, bo i tak, i tak deski się porozsychały i teraz no takie dość szerokie e, szczeliny się porobiły. Nie będę tego oczywiście przestawiał teraz, no ale gdybym miał teraz robić, no to zastosowałbym mniejszy dystans. I tak robiłem w takim najcieplejszym, myślę, określe, okresie wtedy. <clears throat> Nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ale w takim właśnie najcieplejszym, żeby deska była jak najmniejsza. Moment. Jak najmniejsza? Kurde, sam nie pamiętam. Muszę sprawdzić i gdzieś podkleję. To źle mówię, bo dobrze by było, jak deska jest... Hmm, czekaj, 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 czekaj. Jak jest napęczniała i będzie się kręcił, no to... Sam nie wiem. <laughs> Nie, kurde, nie pamiętam. <clears throat> Sprawdzę. E, pomimo tego, że deski były sezonowane, no to wydaje mi się, wydawało mi się wtedy, że były wysuszone. No to jednak nie były wysuszone. Teraz tutaj doschły na, e, na miejscu, na tarasie. Góra szczelna, nic się nie dzieje. Tutaj jest łączenie listwą H, dlatego jest inny kolor. Dokładnie tak samo tam. Też gdzieś tutaj będzie odnośnik, jak robiłem zadaszenie tego tarasu. Nie mam jeszcze zrobionych balustrad, bo nie było kiedy robić i dlatego są te stężenia tymczasowe jeszcze. Jak tutaj wyspawam balustrady, wstawię te płotki, no to wtedy dopiero roz, rozkręcę. Tutaj jest po jednym wkręcie.
Nie wiem, czy, czy no myślę, że na pewno coś zawsze daje. A później płotki mają to trzymać. A teraz idę na balkon yy, z przodu chałupy, yy, tam gdzie robiłem z odpadowych desek yy, metodą Shou Sugi Ban. Metoda fajna, ale te deski zaraz zresztą pokażę. Tutaj się nic nie stało, porozsychały się, no nie sądziłem, że aż tyle się porozsychają, ale nie połódkowało ich. Pokażę, jak tam na górze wygląda. Zaraz się włączę. Tutaj nie będę nie wiadomo ile marudził, no bo będę na widoku. Tam jest jeszcze niedokończone, ale film nie o tym. Tutaj doskonale widać, jak deski pokręciło i jak deski połódkowało w tym e, normalnym montażu. Gdybym na samym końcu poskręcał, no to nie miałoby może siły, żeby tą deskę wygiąć, a tutaj kręcona w tym miejscu, gdzie powinno być kręcone, no to jednak te liche deski pokręciło. Przy elewacji tak samo widać, jak są połódkowane. I najprawdopodobniej, nie mówię, że tak, ale najprawdopodobniej te deski zmienię. Aha, i taka ciekawostka, jak słońce i deszcz działają szkodliwie na drewno. Jeszcze nie przesądzone, ale tutaj najprawdopodobniej wymienię te deski na e, kompozyt. Nie lubię kompozytu, ale chyba tak zrobię. Legary zostaną, podmienię tylko samą okładzinę. Dlatego nie zabudowywałem tam, no bo nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ta deska tutaj. No i macie teraz porównanie dwóch balkonów z niewidocznym montażem, gdzie nic się nie stało. No i tutaj przy tradycyjnym montażu tylko deski też nie ma co porównywać, bo tutaj jest zwykła sosna, odpadowa zresztą. Samo bejcowanie, sama impregnacja metodą tą Japońców jest ok.
Wypadałoby teraz też olejować ją. I właśnie dlatego, żeby rzadziej olejować, no bo mm, teoretycznie e, kompozyt też się olejuje, żeby rzadziej to robić, no to dlatego zmienię to na te pseudoplastiki. Dobra, dozo w kolejnym filmie. Cześć.